Siemano ludzie, z tej strony Ombre, a to kolejny odcinek Pobuduj z Craft Cast, ale tym razem w nowszej wersji. Otóż zamierzamy zrobić kompleksowy poradnik odnośnie budowania. Będziemy pokazywać Wam wszystkie możliwe budowle z danego stylu budowania. Opiszemy Wam w miarę szczegółowo style i ich charakterystyczne cechy. Na dzień dzisiejszy planujemy przedstawić Wam styl średniowieczny, nowoczesny, barokowy, arabski i dziki zachód. Na początku przedstawimy Wam styl średniowieczny, a następny zależy już od Was. Więc piszcie w komentarzach, który styl chcielibyście oglądać. Pamiętajcie o zostawieniu lajka pod tym filmem. Oczywiście, jak Wam się spodobał. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.